Cześć kochane, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym przeglądzie ze sklepu Action. Zaczynam od tych cudownych zimowych skarpet. Spójrzcie tylko na tego kotka, są naprawdę urocze. Jest również dostępna różowa wersja z misiem, a za parę takich skarpetek zapłacicie siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest również coś bardziej klasycznego w dokładnie tej samej cenie. Dajcie znać, czy lubicie takie skarpety, ponieważ ja absolutnie je uwielbiam. W tej samej cenie znalazłam jeszcze lepszą ofertę, ponieważ możecie kupić aż trzy pary skarpetek. Tego typu skarpetki są obecnie bardzo modne. Myślę, że na pewno widziałyście je w wielu inspiracjach, chociażby na Instagramie. Wyglądają naprawdę rewelacyjnie i na pewno są bardzo cieplutkie. Pokażę Wam również skład tych skarpetek, gdybyście były nim zainteresowane, a teraz zaprezentuję Wam te szklane bombki, które są absolutnym hitem. Są to szklanki ze słomką za jedyne cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Teraz pojawiła się nowa wersja kolorystyczna. Jest to taki bardzo ładny odcień grafitu. To są bombeczki szklane, więc uważam, że to też jest ogromny atut. Są w komplecie ze słomką i jak widzicie, kolory słomek są różne, tak więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. Resztę tego świątecznego asortymentu pokazywałam Wam w moich poprzednich przeglądach, tak więc nie chcę pokazywać po raz kolejny tego samego. Jeżeli jesteście zainteresowane czymś konkretnym, to zapraszam na poprzednie filmiki. A teraz przechodzimy na dział świąteczny, na artykuły sezonowe i zobaczymy, jakie piękne nowości zagościły na półkach, ponieważ ten wybór w Action jest naprawdę ogromny i niezależnie jaki styl preferujecie, czy wolicie bardziej błyskotki, czy klasyczne drewniane dodatki, to znajdziecie tutaj coś dla siebie. A właśnie dla fanek drewna znalazłam takie cudowne zawieszki. W komplecie mamy aż dwanaście sztuk i kosztują one jedyne dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jak wiecie z moich filmików, poszukuję idealnych bombek na moją choinkę, tak więc również z ogromną przyjemnością zobaczyłam, czy są jakieś fajne produkty. No i zdecydowanie tych bombek jest naprawdę bardzo dużo. Spójrzcie tylko na ten model, mamy połączenie czekoladowego brązu wraz ze złotym brokatem. Są to bombki szklane i kosztują pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy za sztukę. Kolor czerwony to zdecydowanie świąteczna klasyka i spójrzcie tylko na ten wybór. Uważam, że te bombki są naprawdę przecudowne. One oczywiście również są szklane i kosztują pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy za sztukę. Tutaj mamy jeszcze takie bardzo ładne połączenia kolorystyczne. Mamy troszeczkę brązu, jest również biel, a myślę, że wielu osobom na pewno spodobają się takie kolorowe ptaszki. Ja również posiadam takie baletnice, które są na górze, a w Action są w naprawdę świetnej cenie, ponieważ kosztują cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy za sztukę, a przyznam szczerze, że są naprawdę świetnie wykonane. Tutaj mam też coś dla fanek złota. Są to bombki za dziewięć złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy.
Wydaje mi się, że te bombki zdecydowanie najbardziej e, pasowałyby kolorystycznie do mojej choinki. Właśnie nad ich zakupem się zastanawiam. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co o nich sądzicie. A tutaj kolejna śliczna nowość. E, są to takie szklane bombki za cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy, a wyróżniają się e, tym ślicznym konfetti w środku. I jak widzicie, same bombki są również zdobione na zewnątrz. Wyglądają rewelacyjnie. Mamy kolor srebrny, złoty oraz różowy, tak więc dla każdego coś dobrego. I kolejna bombka, która bardzo przypadła mi do gustu, ona jest w kolorze szampańskiego złota. Mamy dodatkowo cyrkonie, takie bardzo ładne, delikatne diamenciki, a za sztukę płacimy dziewięć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. W Action jest również bardzo duży wybór takich figurek. Jak widzicie, ceny są rewelacyjne. Jeżeli nadal szukacie idealnego dziadka do orzechów, to myślę, że na pewno w Action przypadnie Wam coś do gustu. Pojawiły się również nowe modele i kosztują one dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. To jest taka średnia wysokość, która myślę, że będzie pasowała do każdego wnętrza. A te sanki na pewno będą hitem, sama zastanawiam się nad ich zakupem. Jak widzicie, są one oprószone złotym brokatem, kosztują niecałe trzydzieści złotych i będą rewelacyjnie wyglądały jako dodatek pod Waszą choinkę. Uważam, że to będzie idealne uzupełnienie wszystkich świątecznych dekoracji. Te napisy widziałyście już w moim poprzednim przeglądzie, natomiast tutaj znalazłam jeszcze takie zawieszki z jutowym sznurkiem. One są w świetnej cenie, kosztują trzy złote i trzydzieści dziewięć groszy. Dostępnych jest naprawdę wiele wzorów. Mi najbardziej spodobała się ta gwiazdeczka. Uwielbiam koce z Action za rewelacyjną jakość oraz bardzo niskie ceny. Ten model, jak widzicie, jest w kolorze brązowym, jest to koc dwustronny, pod spodem mamy takiego baranka, jest dostępna również klasyczna czerwień, a tutaj pokazuję Wam zastawę stołową, którą mogłyście widzieć w moich poprzednich przeglądach. Natomiast teraz do kompletu dostępne są również takie malutkie talerzyki na ciastko. Uważam, że wyglądają świetnie, kosztują trzy złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy, a są to rzeczy wykonane z porcelany Newbone. I do kompletu spójrzcie tylko na to, są bardzo ładne filiżanki za niecałe trzynaście złotych. Dostępna była jedyna ostatnia sztuka w kolorze szarym. Na pewno z czasem pojawią się jeszcze te białe filiżanki oraz takie niebieskie do kompletu. A tutaj spójrzcie na te zawieszki, no są po prostu przeurocze, uwielbiam takie elementy. Za trzy sztuki płacimy niecałe czternaście złotych. Dajcie znać w komentarzu, co o nich sądzicie.
A dla fanek klasyki znajdą się również takie zestawy bombek. Kosztują niecałe czterdzieści pięć złotych i osobiście uważam, że jest to rewelacyjna opcja, jeżeli nie chcecie dokupować pojedynczych bombek, chcecie mieć całą piękną choinkę w bombkach, które do siebie pasują, to to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Jak widzicie, tych kompletów jest naprawdę bardzo dużo, tak więc jeżeli chodzi o kolorystykę, to myślę, że na pewno Wam coś przypadnie do gustu. A tutaj znalazłam bardzo ładne pudełka za osiem złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy. One świetnie nadadzą się na prezent, ale oczywiście również możecie je wykorzystać jako dekorację. Oczywiście na koniec zobaczyłam, czy są dostępne jakieś nowe dywany. Myślę, że te wszystkie modele widziałyście w moich poprzednich filmikach, natomiast jeżeli nie jesteście na bieżąco, to oczywiście zostawiam Wam wymiary oraz ceny tych dywanów. Naprawdę uwielbiam dywany z Action i myślę, że Wy również je pokochałyście. To wszystko w moim dzisiejszym przeglądzie. Chciałabym Wam ogromnie podziękować za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!